Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Trzy, dwa, jeden, start! I ruszyli!
Wyścigi rzędów, czyli taka zabawa konkurencyjna z szkoły podstawowej. Szkoły mają drużyny sześciosobowe, no i dostają konkurencję. Dzisiaj mamy skok na piłce, taczki, raczki, przechodzenie pod nogami i skok w workach. Zaprosiliśmy wszystkie szkoły średnie z miasta Katowice. Zgłosiło się osiem szkół, każda szkoła to jest drużyna ośmioosobowa, po połowie, pół dziewczyn, pół chłopaków. Sport to też zabawa. Tutaj wiadomo, rywalizacja jest też zacięta bardzo, ale chcemy te wydarzenia sportowe, które robimy, no też żeby były zabawą. Jest to pierwsza edycja i mam nadzieję, że będzie się powtarzać.
Jak z Twojej perspektywy, Mateuszu, wygląda kwestia kryzysu game devowego, który dotknął nas?
Dzisiaj tutaj mamy spotkanie w ramach Tydzień Gier i ten czterdziesty czwarty tydzień, taki ważny dla nas, robimy po pierwsze turniej esportowy, to będzie turniej Wingmana C S A dwa na dwa, on się będzie zaczynał o godzinie dwunastej, taki finał finałów, cztery drużyny, zobaczymy, kto będzie najlepszy, ale oprócz tego mamy prelekcje, prelekcje dla młodych ludzi, dla uczniów szkół średnich, który pokazuje, co mogą robić w przyszłości. Mieliśmy już jedną rozmowę, która dotyczyła pracy stricte przy dużych wydarzeniach e-sportowych. Mieliśmy rozmowę o branży game dev. Mateusz tutaj ze studia Jujubee fantastycznie przedstawił, jak wyglądała jego droga do game devu i pokazał, gdzie on popełniał błędy, a co można zrobić teraz, żeby być bardziej atrakcyjnym na rynku.
Główny programista w firmie.
W Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach w dniach ósmego dziesiątego listopada odbyła się coroczna edycja Targów Książki, która przyciągnęła rekordową liczbę odwiedzających. W wydarzeniu wzięło udział ponad dwieście siedemdziesiąt wystawców z Polski i zagranicy, a szeroka oferta spotkań z autorami cieszyła się ogromnym zainteresowaniem.
Są tutaj z nami tysiące ludzi, setki wystawców. To wszystko udowadnia, że tak naprawdę książki nie umarły, wbrew temu, co się powszechnie myśli. Wciąż wiele osób chce się spotkać z książką, żywą literaturą, z autorami, wydawcami. No i fantastyczna tutaj była chwila taka tuż przed otwarciem targów książki, gdzie można było zobaczyć naprawdę wielkie kolejki przy wejściu, więc tak naprawdę serce rośnie. Duża liczba młodych ludzi tak naprawdę napawa optymizmem. I bardzo się cieszymy, że organizatorzy pomyśleli, żeby część tych targów poświęcić właśnie im. Są to książki w ramach tak zwanej sekcji, można powiedzieć Young Adults, czyli dla nastolatków. Jest tu bardzo dużo książek, mogą się spotkać z najciekawszymi autorami, więc pamiętajmy, że to nie tylko oferta dla osób dorosłych, ale też dla tych młodszych w wieku kilkunastu lat.
Parkrun to cykliczne wydarzenie, zawsze w sobotę, zawsze o godzinie dziewiątej, obecnie w prawie stu miejscach w Polsce, a u nas tutaj w Katowicach w Parku Kościuszki pod pomnikiem Kościuszki o dziewiątej rano. Spotykamy się, żeby wspólnie biegać, maszerować, truchtać, dowolna forma ruchu, zawsze pięć kilometrów. Dzisiaj specjalna atmosfera, bo dzisiaj edycja biało-czerwona. Z okazji e, święta jedenastego listopada spotykamy się dzisiaj w takiej narodowej atmosferze. Będziemy świętować e, odzyskanie niepodległości.
Wydarzenie skierowane jest do dzieci, rodziców i dziadków tak naprawdę, bo każdy może wziąć udział w tej imprezie i głównie chodzi o to, żeby dać możliwość rozwoju sportowego i integracji zarówno rodzicom, dzieciom, jak i całej rodzinom. Podzieleni są wszyscy na sześć kategorii wiekowych. Te najmłodsze dzieciaki, z racji tego, że wiadomo, że są słabsze, delikatniejsze, będą grały osobno seta, drugiego seta już gra wtedy rodzic na rodzica. W tych starszych kategoriach już integruje się rodzic z dzieckiem, grają razem.
Bardzo chcieliśmy się zintegrować sportowo i tutaj młode pokolenie kształtować w tym kierunku, dlatego właśnie tutaj jesteśmy.
Dzieci aktywnie spędzają czas i zaprosiły nas do wspólnego grania i tak się właśnie zdecydowaliśmy, że pouczestniczymy z nimi w tym świetnym wydarzeniu.
No jest to wydarzenie skierowane do środowiska sportowego, środowiska sportu walki. Jest to impreza przeznaczona dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Dwie konkurencje są rozgrywane. Jedna konkurencja to jest konkurencja kata, czyli układów formalnych. Później po konkurencji kata zaczną się walki eliminacyjne kumite w różnych kategoriach wiekowych.
Polska jest bardzo silnym krajem na mapie karate świata, jak również w Europie. Myślę, że ilościowo dominujemy w Europie, ilości klubów ćwiczących. Działa w Polsce wiele organizacji, wiele styli karate. Dyscyplina, która rozwija niesamowicie ciało, ale również umysł, ponieważ trenerzy zwracają uwagę nie tylko na samą sprawność fizyczną, ale również przekazujemy wiele ważnych cech. Te wszystkie wartości związane z dyscypliną, z punktualnością, z szacunkiem do drugiego człowieka. Jest to bardzo istotna rzecz i przyda się na pewno wszystkim.
Katowice zasługują na takie miejsce, bo tu jest wielu wspaniałych muzyków, którzy od czterdziestu lat zajmują się muzyką bluesową. Takie coś, co upamiętnia tych wszystkich ludzi, którzy taki ogromny wkład w tą kulturę mają, w naszą obyczajowość. Ten blues tak pięknie wrósł w kulturę śląską, że pięknie by było, jakby takie coś na stałe było, taki hołd dla tych wszystkich muzyków. Chyba nie ma czegoś takiego w Polsce ani, ani na świecie. Nie, nie widziałem czegoś takiego, żeby takie muzeum dotyczące ludzi, którzy jeszcze żyją. Dzisiaj zagramy pierwszy set Stare Śląskie z takim fajnym przytupem naszym, a potem Barsa, nasza ostatnia płyta.
Dzisiaj targi rzeczy wyjątkowych, czyli przede wszystkim rzemiosło, sztuka i handmade, rękodzieło, więc ponad dwustu wystawców o różnym profilu, o różnych wyjątkowych swoich rzeczach, więc stąd też te tłumy, czyli każdy, każdy przychodzi i chce coś wyjątkowego, jeśli chce coś wyjątkowego kupić, to jest to dobre miejsce na to i wyjątkowy weekend w Katowicach.
Chcemy poprzez organizację tak naprawdę sportowego eventu pokazać charakter tego miejsca, charakter również i tego wydarzenia, no bo nie codziennie organizuje się bieg w takim miejscu i w takim dniu, jakim jest Święto Niepodległości. Tysiąc osób, w zasadzie pakiety nam się rozeszły w mgnieniu oka tak naprawdę. To tylko pokazuje, że jest potrzeba organizacji tego, ale daje również nam sygnał do tego, żebyśmy dalej mogli rozwijać to wydarzenie. Najważniejsza jest zawsze dobra zabawa, tak? To raz, ale dwa, ta aktywność, bo wyciągamy nie tylko starszych, nie tylko dorosłych, no ale również dzieciaków. Ponad dwieście dzieciaków dzisiaj brało udział rano w, tym, w tych swoich biegach. E, więc to cieszy, że jest potrzeba i że na aktywnie również da się świętować taki dzień.
Wygrałem tutaj drugi raz z rzędu. Trasa jest bardzo ciężka, bo e, pierwsze pięć kilometrów jest dosyć płasko z górki, a nawrotka i następne pięć kilometrów niestety strasznie ciężkie.
Katowice są wymagające, ale jednocześnie wspaniałe. Dziewczyny bardzo mocne. Cieszę się, że udało się wygrać, ale zajechałam się.
Fajny sposób na świętowanie Dnia Niepodległości.
Najlepszy. Każdemu polecam.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowice T V kropka e u oraz com T V kropka p l. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.